Cześć! W tym odcinku zobaczycie mnie pierwszy raz w okularach, ponieważ jestem pierdołą i nie kupiłem sobie na czas soczewek. Plus poznacie tablet Samsung Galaxy Tab S siedem F E pięć G, czyli lightową wersję recenzowanego przeze mnie jakiś czas temu Taba S siedem plus. Poproszę o intro. Tablety przeżywają prawdziwy renesans dzięki covidowi i w sumie nie dziwne, skoro potrafią zastąpić nam laptopa i są dużo poręczniejszym centrum rozrywki. Czy warto zainwestować w ten model? Odpowiedź w tym odcinku, ale jak zawsze zaczynamy od podstaw. Galaxy Tab S siedem F E maleństwem zdecydowanie nie jest. Waży sześćset osiem gramów przy dwunasto- i czterocalowym rozmiarze ekranu. Ramki i plecki wykonane są z aluminium, przez co mamy poczucie obcowania z produktem premium. Sam wygląd oceniam bardzo dobrze, mimo wystającej wyspy z aparatami, przez co leżąc na płasko nasz tablet będzie bardzo delikatnie się majtać przy tapnięciach. Nie ma też rynienki na dołączony do zestawu rysik, przez co nie do końca wiadomo z początku, gdzie go przyczepić. Ogólnie te dwie cechy, o których przed chwilą wspomniałem, mocno sugerują nam dokupienie etui, a już najlepiej takiego z klawiaturą, jeśli nie chcemy zgubić rysika. A wierzcie mi, o to jest bardzo łatwo. Na obudowie mamy przyjemnie grające głośniki stereo. W Tabie S siedem Plus mieliśmy ich sztuk cztery, a w wersji F E są już dwa, ale i tak grają dobrze i wystarczająco głośno. W końcu sygnowane są marką A K G. W ramkach znajdziemy jeszcze złącze U S B typu C, magnetyczne złącza do podpięcia klawiatury, trzy mikrofony, tackę SIM i to tyle. Niestety brakuje złącza mini jack, więc pozostają nam słuchawki na Bluetooth lub z końcówką U S B typu C. Dołączony do zestawu rysik S Pen jak zwykle jest sam w sobie hitem. Jest to co prawda uproszczona wersja, bo nie obsługuje gestów, czyli na przykład nie będziecie mogli zmieniać slajdów w trakcie prezentacji za jego pomocą, natomiast do rysowania nadaje się po prostu idealnie. Ekran w Tabie S siedem F E na początku do złudzenia przypomina AMOLED, lecz nim nie jest. Mamy tu matrycę T F T, co w praktyce oznacza słabsze kąty widzenia i odwzorowanie czerni, która lekko wpada w szarości, ale bardzo na plus zaskoczyło mnie odwzorowanie pozostałych kolorów, które jest wyjątkowo bardzo dobre jak na tego typu matrycę. Nie było też momentu, abym narzekał na kontrasty. No na serio, jeżeli będziecie mieli okazję zobaczyć na żywo ten tablet w sklepie, to polecam, aby po prostu przekonać się samemu, o czym mówię. Obraz oprócz miłej dla oka kolorystyki ma też jak dla mnie wystarczającą rozdzielczość, natomiast kuleje pod względem odświeżania obrazu. Mamy tylko sześćdziesięciohercowe, co jest zaskakujące, patrząc na obecne trendy.
No i jest to po prostu lekkie rozczarowanie. Procesor w tym modelu to Snapdragon siedemset pięćdziesiąt G, którego wspiera sześć gigabajtów RAM. Tutaj muszę wspomnieć, że Samsung wypożycza z samplowni wersję czterogigową, która no nie oddaje tego, co oferuje rynkowa wersja. Tablet działa płynnie i radzi sobie na przykład z bardziej wymagającymi grami, ale jednoczesna praca na trzech aplikacjach lekko go spowalnia, bo właśnie brakuje mu większej pamięci operacyjnej. Jeśli kupicie Taba S siedem F E w normalnej sześciogigowej wersji, to nie będziecie mieć żadnych problemów z wydajnością, o których Wam przed chwilą powiedziałem. Na pewno widać dużą poprawę względem poprzednika, czyli Taba S sześć Lite, który często łapał zadyszki przy bardziej wytężonej pracy. Bateria w tym modelu ma pojemność aż dziesięć tysięcy dziewięćdziesiąt miliamperogodzin. Jest to wielkość wystarczająca do tego, aby nie martwić się o ładowanie przez trzy, a nawet i cztery dni, jeżeli tak no, sporadycznie korzystamy z tego tableta. Ładowanie trwa około półtorej godziny z czterdziestoopięciowatową ładowarką i tutaj Samsung znowu się nie popisał, bo nie ma jej w zestawie, bo znajdziemy tylko piętnastowatową, przez co ładowanie może potrwać kilka godzin. W kwestii pamięci wewnętrznej mamy do dyspozycji sto dwadzieścia osiem gigabajtów, natomiast możemy mieć jej więcej, wkładając kartę microSD do pojemności jednego terabajta. Jeśli chodzi o oprogramowanie Taba S siedem F E pięć G, to mamy Android wersji jedenastej z nakładką producencką One U I trzy kropka jeden, która jest dopracowana, przejrzysta i przyjazna dla użytkowników. Standardowo nie mamy Always on Display znanego ze smartfonów, jest natomiast tak zwana tablica codzienna, która opcjonalnie wyświetla się podczas ładowania naszego taba. Nie zabrakło bocznego paska z najbardziej przydatnymi dla nas aplikacjami, strefy Samsung Kids. Możemy też zsynchronizować ze sobą tablet z telefonem Galaxy i na przykład odebrać S M S-y lub połączenia telefoniczne na tablecie, gdy nie mamy przy sobie telefonu, bo jesteśmy w innym pokoju. Fajne, no i wygodne. Na uwagę zasługuje na pewno aplikacja PenUp, w której możemy sobie rysować, kolorować i ogólnie kreatywnie i miło spędzać czas. A jeżeli jesteśmy bardziej pro, to polecam darmową przez sześć miesięcy aplikację Clip Studio Paint, w której można stworzyć prawdziwe arcydzieła, czego ja akurat nie umiem, ale za to świetnie lepię z plasteliny. W kwestiach biurowo-studenckich na pewno przyda się nanoszenie odręcznych notatek albo zaznaczanie tekstu na plikach P D F. Jeśli jesteśmy na bakier z językami obcymi, to pomocne będzie też tłumaczenie wybranych przez nas fragmentów tekstów w plikach lub na stronach internetowych. No i ostatnia funkcja, czyli bezprzewodowy DeX, który zamienia nasz tablet w komputer. Jest to warta uwagi funkcja, jeśli macie dodatkowo klawiaturę, nie chce Wam się nosić ze sobą laptopa, a chcecie mieć taką samą funkcjonalność. Przechodzimy jeszcze na chwilę do aparatów, ale tutaj krótko. Na środku dłuższej krawędzi mamy obiektyw z pięciomegapikselową matrycą, która może posłużyć do sprawnego odblokowywania za pomocą twarzy, ale sprawdza się też fajnie do wideorozmów A selfiaki, jakie robi, można zaliczyć do podstawowych, ale nawet udanych. Z tyłu na wysepce znajduje się ośmiomegapikselowa matryca, która robi ładne, ale mało szczegółowe zdjęcia, co widać przy powiększeniu obrazu. Brakuje tu na pewno diody flash, ale w końcu to tylko tablet, więc nie ma co się zbytnio pastwić. Filmy nakręcimy maksymalnie w jakości Full H D z trzydziestoma klatkami na sekundę, ale tu znów tablet nie zastąpi nam telefonu pod względem zdjęć i filmów, więc przechodzimy już do podsumowania. Zaczynamy od zalet, a są nimi obecność rysika S Pen, dobra wydajność, wytrzymała aluminiowa obudowa, przemyślane i wygodne oprogramowanie One U I, dodatkowe aplikacje do rysowania, funkcja DeX, duża bateria, głośniki stereo, obsługa czterdziestopięciowatowego ładowania. Skoro są zalety, to mamy też i wady, a są to odświeżanie obrazu tylko sześćdziesięciohercowe, brak szybkiej ładowarki w zestawie, brak mini jacka, dosyć wysoka cena, więc warto polować na jakieś promki. A i jeszcze jedna rzecz, ten tablet nie ma czytnika linii papilarnych. I to by było tyle, jeżeli chodzi o wady, zalety. A teraz ja się z Wami żegnam. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wpadnijcie też na mój Instagram i widzimy się już wkrótce. Cześć!